Dzień dobry, Macieju.
Cześć Marcinie. Znajdujemy się na dachu
W Łukowie. Zakładów Mięsnych w Łukowie.
w Łukowie. 38 tysięcy metrów kwadratowych, więc spora powierzchnia dachu do zagospodarowania. Jak widać, część już jest pokryta modułami. Zakład w ciągu godziny pobiera moc około 2,9-3,4 MW, rocznie około 3 GWh, czyli bardzo duże zapotrzebowanie na energię, a w dzisiejszych czasach, jak wiemy, energia kosztuje.
Dokładnie tak. Koszt energii.
Jak te wszystkie inwestycje wyglądały w przeciągu tego roku czy zeszłego roku?
Ostatni rok to czas bardzo dynamicznych wzrostów cen energii na rynku w Polsce, co skłania przedsiębiorców do optymalizacji kosztów energii, zakupów energii i poszukiwania źródeł taniej energii. I najpierw fotowoltaiką były zainteresowane mniejsze firmy, natomiast w tej chwili poprzez to, że cena energii rośnie bardzo dynamicznie, o fotowoltaice myślą bardzo duże przedsiębiorstwa.
Jakbyś mógł dwa słowa powiedzieć o tym, jaka jest moc tej instalacji,
Pół megawata mamy w modułach. Falowniki Fronius Tauro Eco, 10 sztuk.
ile modułów mniej więcej?
930. Montowane na systemie kotwiczonym do dachu.
Powiedziałeś, że moc instalacji to jest pół megawata, pobór mocy oscyluje w okolicach 3 megawatów, czyli energia nie wypłynie.
Pół megawata. Wszystko konsumpcja, tak, konsumpcja bieżąca.
Wszystko zostaje tutaj w zakładzie. To podejrzewam ma dość istotny wpływ na okres zwrotu z inwestycji, tak?
Tak.
Jaki szacujecie mniej więcej?
Około 6 lat.
Jak to wyglądało tutaj u inwestora w tych zakładach mięsnych? Ile czasu trwały formalności?
Budowa tak dużej instalacji to niestety niesie za sobą szmat czasu i formalności, które trzeba spełnić. Od pierwszego spotkania z inwestorem do podpisania umowy upłynęło prawie rok czasu. Natomiast od samego podpisania umowy do tej budowy, którą tutaj możemy zobaczyć, minął prawie rok. Dlatego, że musimy spełnić szereg bardzo wyśrubowanych norm. Tutaj operatorzy systemów dystrybucyjnych nakładają na nas bardzo duże obowiązki z tytułu warunków przyłączeniowych. Nasza firma zajmuje się tymi wszystkimi sprawami w sposób kompleksowy. Dlatego też jest taka myśl, żeby skłonić inwestorów do tego, żeby szybciej podejmowali decyzje. Jeżeli myślą o tym, żeby wybudować taką instalację, muszą brać pod uwagę to, że czas, który od powzięcia tej decyzji do wybudowania formalnie instalacji niestety rozciąga się w czasie, to jest minimum 7 miesięcy.
Jesteśmy już pod koniec inwestycji, czyli ostatnie szlify, ostatnie falowniki.
Montujemy falowniki. Ostatnie panele
To, co trzymasz w rękach, to są płozy, które są dedykowane do tego falownika.
do falowników.
One są bardzo masywne, one się zwężają, także ten falownik będzie nachylony pod pewnym kątem po to, żeby ta woda z niego spływała. Co cię tak naprawdę urzekło w tym urządzeniu? Bo to nie jest typowy sposób montażu.
To nie jest typowy sposób montażu. Montaż zarówno na ścianie tego falownika, jak i na dachu przy modułach. Skracamy wtedy trasy DC, możemy skrócić maksymalnie, to po pierwsze. Po drugie, nie musimy tego wszystkiego wyciągać, wieszać na ścianie, robić do tego dodatkowej konstrukcji wsporczej.
I przy wielu falownikach trzeba byłoby zbudować daszek.
Dokładnie tak, dodatkowe wysłonięcie.
Tutaj, nie wiem, czy to widać, ale my mamy podwójną ściankę, w związku z tym to urządzenie potrafi wytrzymać temperatury otoczenia do 50 stopni Celsjusza.
Śmiało możemy zostawić go na dachu. Przy takim systemie montażu też łatwość dostępu do złączek MC4.
Cały falownik można sobie otworzyć. W środku są wkładki przeciwprzepięciowe, więc jeżeli któraś z nich uległaby uszkodzeniu, cały serwis może przeprowadzić tak naprawdę jedna osoba.
Tak, po stronie AC i DC. Łatwość w wymianie. Jedna osoba pomimo wagi dużej, bo waży to tyle, co dorosły mężczyzna.
Dlaczego wybieracie nasze falowniki przemysłowe Fronius Tauro na te wszystkie wasze inwestycje?
Budując instalacje tak duże, jak ta instalacja 500 kW, musimy opierać się tylko na sprawdzonych komponentach najwyższej jakości. Falowniki Fronius to jest dla nas po prostu pewność tego, że ta instalacja będzie działała poprawnie, a klient będzie miał pełen dostęp do monitoringu, do optymalizacji kosztów i przede wszystkim będzie zadowolony z efektów pracy tej instalacji. Jesteśmy po prostu pewni tego produktu.
Trzy rzeczy, które byś wymienił, które są dla Ciebie najważniejsze przy wyborze falownika na inwestycje komercyjne.
Serwis, wsparcie i Maciej, który mnie odwiedza.
Dziękuję za zaproszenie. Idziemy na kabanosy, rozumiem. Nie na kabanosy, na frankfurterki.
Idziemy na kabanosy. Frankfurterki.
Marcin, słyszysz mnie?
Tak, mam frankfurterki.
Bardzo się cieszę. Maciej właśnie podjechał na teren zakładów.
Uciekamy.